Cześć, jesteśmy na Bródnie, na ulicy Oszmiańskiej. Przyjechaliśmy zobaczyć inwestycję Home Invest, nazywanej Apartamenty Oszmiańska 20. I w tym miejscu tutaj był kiedyś punkt, nie wiem, PGE, jakiejś instytucji elektrycznej, gdzie ja przyjeżdżałem załatwiać papiery do projektów. A teraz właściwie gotowy apartamentowiec. No i tak, w parterze kończą montować elewację, pewnie jakaś systemowa. Na piętrze skończyli elewację, zamontowali balustrady. Tu już właściwie nie ma na co czekać. Budynek musi mieć zagospodarowanie terenu i do oddania. Nie wiem, jak w środku posadzki, tynki, ale instalacje na pewno też już będą gotowe. No ciekawe, ciekawe. No nic.